Czasem jadąc samochodem mijamy jakiś opuszczony budynek i zdewastowany i zastanawiamy się, dlaczego taki budynek stoi opustoszały. Zastanawiamy się nad jego historią, co tam się kiedyś działo. Ale czasami nie da się dowiedzieć historii, tak jak w tym przypadku, w dzisiejszym odcinku. Czołem pasjonaci, ja jestem Przemo Pasjonat, zapraszam Was na urbexową wycieczkę do opuszczonej pralni PKP. Dobra, weszłem tak jakby od zaplecza, bo tak nie chciałem się bardzo w oczy wrzucać.
O, tutaj łazienki musiały być. Szataniści nas prześladują. Precz! Także tutaj musiały być łazienki. Nie da się tego ukryć. O, ale burdel i opony. Muszę uważać, żeby mnie nikt nie zauważył, bo tutaj obok pracują pracownicy PKP Cargo. Także tu jesteśmy w takiej części, gdzie no sobie ludzie zrobili składowisko śmieci. O, tu też jakieś łazienki były, toalety. Ale zdewastowane. Oj, oj, oj. W tej opuszczonej pralni byli moi koledzy z kanału Wyluzowani TV, za co serdecznie dziękuję im za tą miejscówkę, żeby zwiedzić. Także na koniec filmu wyświetli się właśnie ich odcinek właśnie z tej opuszczonej pralni PKP.
O, kolejne były toalety. O, kółeczko zrobiliśmy. Dobra, wracamy się. Tędy z powrotem. Jak zwykle nasi byli. O, jeszcze jakieś drzwi się zachowały. <laughs> A może tylko ktoś tak wstawił? O, no są na zawiasach. Także się zachowały. Tutaj taki budynek, pomieszczenie, bo w budynku to my się znajdujemy, to jest jasna sprawa. Pewnie to było to składowisko tych wszystkich rzeczy, co się prało. Prali tu pewnie całą tapicerkę wagonową z wagonów, te wszystkie siedzenia, obruski z tych, co były właśnie wykorzystywane pewnie na stołach w Warsie, w takim, jeśli kto nie wie, to Wars to jest taki wagon restauracyjny, gdzie każdy podróżujący może coś sobie zjeść, nawet teraz takie są. I tak się zastanawiam, kiedy zostało opuszczone. Na pewno to zostało opuszczone, tak obstawiam, że to mogły być lata 90., bo zazwyczaj wiele pustostanów opuszczonych jest właśnie z lat 90., bo to wszystko się zmieniało. Już koniec lat 80. zaczynali się pojawiać pierwsi prywatni przedsiębiorcy i także zaczęło to wszystko popadać w prywatyzację i większość właśnie pustostanów jest właśnie opuszczonych z lat 90., bo to wtedy w latach 90. był największy kryzys bezrobocia. A tu jakaś taka dziura. Co to akurat? Nie wiem, nie? Nie wiem, to może jakiś syp był tych odpadów, tych rzeczy do prania. Nie wiem.
O! A tu jesteśmy w jakimś zakładzie wulkanizacji. <laughs> O, zamknąłem na gwóźdź. Ciemnica. A tu też jakieś łazienki były. O. O, tu widać pozostałości po toalecie. Jeszcze się rury zachowały niektóre jeszcze. Gdzieniegdzie nie wszystko rozkradli. O tu o. Resztka po żarówce została. I ten taki kinkiet został. Taki typowy dla starych miejsc. Dobra, idziemy dalej. Jakiś... Tutaj pewnie może rury były, odprowadzali pewnie te nieczystości z tej pralni. O, patrzcie, lodówka. Lodóweczka. No nic nie ma w niej, szkoda. Gruzowisko. To jakieś... Co to mogło być? Co to mogło być? Jakaś aparatura do prania, czy co? Nie wiem. Dajcie znać, jeśli wy się domyślacie, co to mogło być. Ale serio, to jakieś tymi rowami, tymi kanałami szły jakieś rury. Tu patrzcie, jakieś zostały. Teraz wchodzimy do większej części właśnie tej pralni. Także tu chyba cały ten proces się odbywał, tego wszystkiego, całego prania. A tam, gdzie żeśmy chodzili, pokazywałem wam, to właśnie to chyba był takie zaplecze dla pracowników i takie chyba magazynki upranych tych rzeczy, co potem były z powrotem wykorzystywane w wagonach. O, tu fajnie. Tutaj sobie fajnie w środku wyrósł bez czarny. O fu, ale szczochem śmierdzi.
Nie, tu nie będę wchodził. Strasznie tu ciemno jest. Śmierdzi jeszcze do tego i straszne gruzowiska, druty, takie zbrojenia wystają, także zdrowy rozsądek to podstawa, pamiętajcie. To jest właśnie najważniejsze na urbexach. To jakaś taka pozostałość. Może to taka wanna jakaś była do prania. O, deska klozetowa. O, jesteśmy w bocznym pomieszczeniu przy tej dużej hali. Jak zwał, tak zwał, no po prostu duże pomieszczenie. Dobra, tu zobaczymy. Dobra, tu nic ciekawego nie ma. O. Tutaj jakieś łazienki. Łazienka była. Jakieś wiadro się zostało. No, ciemnica i tyle. No i całkiem w dobrym stanie drzwi zachowane i futryna. No i patrzcie, została nam góra do sprawdzenia. Jestem ciekaw. Jestem ciekaw, czy te schody w całkiem dobrym stanie są. Bo jak sobie przypominam, to chyba wyluzowani wchodzili tam na górę. Tylko będę musiał uważać, bo będę jak kiełbaska na talerzu taki widoczny. Bo tutaj jest porozwalane i wszystko widać, co tu się dzieje na tych schodach. Także no, ryzyko to najfajniejsza rzecz na urbexach, ale ze zdrowym rozsądkiem i rozumem. O, ktoś pojechał. Ktoś cywilny, całe szczęście. A nie żadna ochrona, czy służba ochrony kolei, czy policja nawet. Ahoj przygodo, lecimy do góry. No Przemo, tylko się nie spierdziel. O. Tararara. Wchodzimy, jak na razie wszystko w porządku. O! Tu najciekawsza rzecz, jaka może być. To są pewnie ta cała machineria służyła właśnie do prania tych wszystkich rzeczy, które właśnie służyły w PKP. Jaki kocioł duży.
Ktoś to ognisko robił. Bardzo niemądre. No. Patrzcie, czyj to samochód? Czyj to samochód? Oczywiście mój. Tam daleko widzę kogoś. Kogoś widzę tam, ale tam przy wagonach majstruje. Mam nadzieję, że ma na tyle tak schrzaniony wzrok, że mnie nie zauważy. No, konstrukcja jak, no, tak jakby w sam raz dobra. No, ciekawe, czy wejść tu jeszcze na górę? Dobra, postaram się wejść tutaj na górę. Oprócz tego gołębia ktoś tu jest. No niestety nie uda mi się wejść tam wyżej, z tego względu, że ze względu na problemy z nogami, jakie kiedyś miałem, to muszę po prostu uważać i nie ryzykować po prostu. Także jeszcze raz popatrzmy sobie na to wszystko z góry. I to byłoby tyle na tą urbexową wycieczkę po opuszczonej pralni PKP. Podsumowując tą wyprawę po tym obiekcie, powiem krótko. Zdewastowane, czas zrobił swoje, rozkradzione, no i przede wszystkim minus tego wszystkiego, że nieznana jest historia tego miejsca. Także jak wam się odcinek spodobał, to zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie w dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z nowymi filmami, zostawcie łapkę w górę oraz udostępnijcie, jeśli możecie, zostawcie bardzo miły komentarz lub też negatywny. I pozdrawiam mojego partnera kanału Urbex Moim Hobby oraz pozdrawiam też przy okazji Bart G. I do zobaczenia na następnej urbexowej wycieczce.